Dzień dobry, cześć i czołem! Witam Was dzisiaj w terenie. W końcu jesteśmy na ścieżkach Enduro Trails w Bielsku Białej, jesteśmy na testach Krossa i wykorzystujemy tą okazję w 100%, żeby pokazać Wam kilka ciekawych tematów. Temat pierwszy już widzicie. Jesteśmy na singlach gravelem, ale nie będziemy dzisiaj mówić tylko o tym, jak się jeździ na singlu po gravelach, ale też zajmiemy się bardzo konkretnym przypadkiem, który myślę, że wiele osób bardzo interesuje, czyli zobaczymy, jak w terenie trochę trudniejszym niż drogi szutrowe i asfalt radzi sobie nowa grupa napędowa, czyli Shimano GRX. Dzisiaj bawimy się GRX-em w układzie 2x11 w wersji praktycznie kompletnej, bo Kross Esker 6.0, którego tu widzicie, ma zarówno przednią, jak i tylną przerzutkę oraz korbę i hamulce plus klamkomanetki właśnie pochodzące z grupy Shimano GRX. Pierwsze wrażenia z GRX-em są dokładnie takie, jak oczekiwania wobec tego napędu, czyli po prostu w końcu w napędzie, który obsługuje nam dwa blaty z przodu, mamy ciszę. Czyli przy włączonym sprzęgle z tyłu, kiedy skaczemy na tym rowerze, kiedy jeździmy po dużych dziurach, kiedy robimy różne dziwne rzeczy, które na gravelu chcemy robić, po prostu jest w końcu cicho, czyli nie ma problemu z tym, że tylna przerzutka nam się obija i naprawdę napinanie jest na tyle dobre, że dzieje się to praktycznie przy każdym przełożeniu, czyli nie ma problemu z tym, że wrzucamy na twardszy bieg z tyłu i momentalnie zaczyna nam się łańcuch obijać o ramę. Naprawdę napinanie jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o ergonomię klamkomanetek, również jest ona na bardzo fajnym poziomie. Ja to Wam już kiedyś mówiłem przy okazji materiału o GRX-ie na sucho, kiedy oglądaliśmy tą grupę napędową po raz pierwszy na żywo podczas prezentacji Krossa w Łodzi. Wrażenia podczas jazdy są takie, że jesteśmy bardzo blisko poziomu, do którego nas przyzwyczaiła grupa Shimano 105. Jeżeli chodzi o uchwyt klamkomanetek, on jest bardzo zbliżony do tego, który jest w 105 nowej. Natomiast bardziej chropowata powierzchnia samych klamek, troszeczkę inny kształt klamek sprawia, że kiedy nasza pozycja za kierownicą się zmienia, kiedy jesteśmy bardziej pochyleni, kiedy jedziemy bardziej dynamicznie, to kontrola nad klamkami jest bardziej pewna. Czyli tutaj idziemy w stronę tego, że Shimano dostrzegło, że na tego typu rowerach jeździ się bardziej dynamicznie i trzeba zadbać o to, żeby klamki były dobrze, żeby dobrze leżały w dłoniach również w sytuacjach takich, w których po prostu my ruszamy się bardziej, jeździmy bardziej dynamicznie.
Jak widzicie, kiedy zaczynamy jeździć po troszeczkę bardziej wyboistej trasie, może Cyganka w Bielsku to nie jest trasa bardzo trudna, ale tak jak mówiłem, ja nie będę udawał, że gravel jest rowerem, którym można faktycznie jeździć po każdej, choćby nie wiem jak trudnej trasie, chociaż pewnie są tacy, którzy by potrafili, no ja takiego skilla akurat nie mam. Natomiast kiedy pojawia się troszeczkę kamieni, tak jak tutaj właśnie na Cygance, to słyszycie, że ten napęd pracuje naprawdę bardzo stabilnie. Jeżeli to zestawicie z odpowiednio niskim ciśnieniem w oponach, to gravel z takim właśnie napędem jak GRX potrafi dać dużo, dużo więcej przyjemności z jazdy w terenie i po prostu zachowuje się pewnie i to praktycznie bez żadnych konsekwencji, bo jak to wykazaliście przy okazji materiałów, które nagrywałem o Ultegrze RX, GRX daje nam tak dużo opcji, tak dużo wariantów do wyboru, że praktycznie każdy dobierze ten napęd do swoich preferencji, czy to będzie bardziej szosowy układ, czy bardziej taki nastawiony na zabawę na szlaku, więc naprawdę wrażenia z jazdy na GRX są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne i w końcu można chyba powiedzieć z takim czystym sumieniem, że Shimano dało rozwiązanie dla osób, które miały bardzo duży problem z gravelami, bo z jednej strony nie chciały sprawnych, ale mimo wszystko ograniczających napędów 1 na 11, takich jak SRAM Apex, a z drugiej strony no, nie chciały tak naprawdę męczyć się z napędami szosowymi, które nawet w tych najnowszych wersjach, jak na przykład Ultegra RX, chociaż to akurat nie jest najlepszy przykład, ale na przykład Shimano 105 R7000, to mimo wszystko te napędy nie dawały aż takiego poczucia komfortu podczas jazdy poza drogami utwardzanymi. GRX nam to w końcu daje. Oczywiście grupa Shimano GRX to nie tylko przerzutki, nie tylko napęd, bo mówimy też o klamkomanetkach i hamulcach. Tak jak mówiłem, klamkomanetki leżą w dłoniach bardzo wygodnie i nawet w terenie, kiedy jeździmy, nie ma problemu z podstawowymi parametrami, czyli leżą pewnie w dłoni, z drugiej strony nie ma tego problemu, że kiedy jedziemy po bardziej stromej trasie, pojawia się ryzyko tego, że po prostu przelecimy przez kierownicę, bo klamka byłaby zbyt płaska. Z tym nie ma problemu. Natomiast siła hamowania, powiedziałbym, że może nie jest do końca satysfakcjonująca, w takim sensie, że spodziewałbym się po grupie, która jest dedykowana do jazdy w trudniejszym terenie, troszeczkę więcej niż po zaciskach Shimano 105, na których ostatnio jeżdżę w Rondo, a wydaje mi się, że siła hamowania jest bardzo, bardzo mocno zbliżona. Pytanie oczywiście, czy nie jest to kwestia tego, że ten zestaw jeszcze mógłby się dotrzeć, bo Esker testowy jest rowerem dość nowym, natomiast porównując pierwsze wrażenia z jazdy na nowych 105, a na nowym GRX-ie, to nie widzę tutaj żadnych rewolucyjnych różnic, więc wydaje mi się, że Shimano po prostu zaadaptowało pewne rozwiązania ze swoich szosowych grup, takie jak mocowanie flat mount, budowa pewnie zacisku, więc tutaj jest po prostu poprawnie, ale nie rewelacyjnie. Parę słów o samym Krossie Esker 6.0. Tak naprawdę większość wrażeń z jazdy jest dokładnie taka sama jak przy okazji poprzedniego Eskera, bo tak jak pewnie dobrze wiecie, zmieniła się przede wszystkim grupa napędowa. To dalej jest, uważam, bardzo rozsądny rower za tę cenę, czyli za około 6000 zł otrzymujemy rower z aluminiową ramą, karbonowym widelcem, sztywnymi osiami kół, hydraulicznymi hamulcami z grupy GRX, z grupą GRX, to nie jest takie oczywiste w tym roku, z obręczami DT Swiss i z całkiem fajną geometrią. Jak widzicie ten rower z boku, to można zauważyć, że geometria jest naprawdę dość nastawiona na radość z jazdy. To nie jest rower, który jest adaptowaną przełajówką albo rowerem szosowym, czyli mamy tutaj troszeczkę bardziej wyciągnięty ten widelec do przodu, więc wrażenia z jazdy są naprawdę fajne.
Trzeba pamiętać oczywiście o tym, że rower, który tu widzicie, to rozmiar S, więc rozmiary troszeczkę większe będą może mniej tak zwiewne i mniej dynamiczne w wyglądzie. Niestety taki rower dostaliśmy do testów. Do wyboru była XL, więc z dwojga złego jadąc na single zdecydowanie wolałem S-kę. Na 1,78 m wzrostu oczywiście S-ka jest za mała. Ja bym na ten wzrost wybierał, jeżeli chcecie się na rowerze bawić, to M-kę. Jeżeli szukacie roweru, który ma być przede wszystkim do jazdy na dłuższe dystanse, do takiej bardziej turystyki gravelowej, to skusiłbym się nawet na L-kę jako ten rozmiar, który będzie bardziej stabilny i bardziej komfortowy, więc Esker 6.0 z nową grupą napędową to chyba idealne połączenie i ten rower na pewno dużo lepiej sprawdza się z tą grupą niż z grupą szosową, na której był dostępny chociażby w zeszłym roku. Więc krok w bardzo dobrą stronę i jestem niesamowicie ciekawy testów kolejnych rowerów gravel właśnie z grupą Shimano GRX w różnych jej wariantach.